W sobotni poranek Gorlice stały się miejscem szczególnego wydarzenia. Najważniejsze postaci polskiej polityki, w tym premierzy i ministrowie, zgromadziły się na pożegnaniu Barbary Skrzypek. Jarosław Kaczyński, przemawiając z emocjami, obwinił obecne władze, sugerując, że Skrzypek padła ofiarą politycznych intryg. Czy jego słowa odbiją się szerokim echem? Poznajcie szczegóły tej niecodziennej uroczystości.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
W sobotni poranek Gorlice stały się sceną niecodziennego pożegnania, które poruszyło zarówno mieszkańców, jak i przybyłych gości z różnych regionów Polski. Choć na pierwszy rzut oka miasto wydawało się zanurzone w spokojnym rytmie weekendu, w powietrzu wisiała atmosfera wyjątkowości. Wszystkie oczy były skierowane na rynek i okolice bazyliki, gdzie spodziewano się obecności czołowych postaci polskiej polityki. Centralnym punktem uwagi stał się Jarosław Kaczyński, lider znany ze swojej charyzmy, który podczas uroczystości żałobnych zaskoczył zgromadzonych swoimi poruszającymi i nieoczekiwanymi słowami. W bazylice w Gorlicach zgromadzili się politycy będący twarzami, które nie potrzebują przedstawiania, ich nazwiska rozbrzmiewają echem pośród ulic Warszawy i nie tylko. Osoby zajmujące kluczowe stanowiska w polskim rządzie, zarówno te obecne, jak i dawniej piastujące najwyższe urzędy, przyjechały oddać hołd Barbarze Skrzypek. Wśród nich byli między innymi Beata Szydło, Mateusz Morawiecki, Marek Suski, Antoni Macierewicz, Piotr Gliński, Mariusz Kamiński, Jacek Sasin oraz Elżbieta Witek. Wszyscy zgromadzili się, by połączyć się w żałobie i uczcić pamięć kobiety, która przez wiele lat była filarem wsparcia jednej z najważniejszych postaci polskiej polityki. Prezydent Andrzej Duda wyróżnił Barbarę Skrzypek, przyznając jej Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski, co było wyrazem uznania za jej wieloletnią, oddaną pracę na rzecz kraju. W pierwszym rzędzie zgromadzonych gości zasiadł Jarosław Kaczyński, który, nie kryjąc wzruszenia, wygłosił przemówienie pełne emocji. Jego słowa jednak nie ograniczyły się jedynie do wspomnień i konwencjonalnych fraz żałobnych. Z jego przemówienia wyłonił się temat, który natychmiast stał się przedmiotem rozmów nie tylko wśród uczestników uroczystości, ale daleko poza murami świątyni. Kaczyński zwrócił się do zgromadzonych, podkreślając, że Skrzypek nie podjęła leczenia, ale jednocześnie nie omieszkał dodać, że jego zdaniem była ona niejako ofiarą obecnie rządzących, których określił jako ludzi złych. Jarosław Kaczyński, z charakterystycznym dla siebie sposobem bycia, złagodził nieco przekaz, co nie przeszkodziło wywołać fali dyskusji i spekulacji. Czasami jedno przemówienie wystarczy, by jeszcze długo po zakończeniu wydarzenia jego echa rozbrzmiewały w rozmowach, publicznych debatach i prywatnych analizach. Atmosfera tego dnia w Gorlicach była nie tylko pełna smutku, ale i nieoczekiwanego napięcia.
W sobotnie popołudnie, podczas uroczystego pożegnania, głos zabrał Jarosław Kaczyński, po raz pierwszy pozwalając emocjom swobodnie płynąć. Obok politycznych oskarżeń wyraźnie dało się odczuć jego osobisty ból oraz wyrzuty sumienia. Choć nie zaniechał krytyki obecnie rządzących, tym razem jego słowa były przesiąknięte szczerością i emocjami, które rzadko ujawnia publicznie. Wyraził głęboki żal, mówiąc o bliskiej osobie, która stała się ofiarą swojego niezłomnego charakteru i nadziei na lepsze jutro. Sam za nią się wstawiał, prosił, nalegał na wizytę u lekarza, a mimo to ona zdecydowała inaczej, wierząc, że wszystko ułoży się pomyślnie. W jego głosie dało się wyczuć ogromny smutek i frustrację wynikające z bezsilności wobec decyzji kogoś, kogo darzył ogromnym uczuciem. Gdy wyznał, że nigdy nie zdoła sobie wybaczyć, iż nie zdołał jej przekonać do zmiany stanowiska, odsłonił część siebie, której zazwyczaj nie pokazuje światu. Była to rzadka chwila, gdy można było dostrzec człowieka skrytego za politycznym wizerunkiem, człowieka przepełnionego emocjami, które w tym przypadku wzięły górę. Przez chwilę przywołał minione czasy, podkreślając, jak ciężkie były ostatnie lata pracy Barbary Skrzypek, nim ostatecznie zdecydowała się przejść na emeryturę. Moment, gdy zdrowie całkiem jej odmówiło posłuszeństwa, stał się punktem zwrotnym. Każdego dnia borykała się z problemami, takimi jak codzienny krwotok z nosa, a nawet Jarosław, mimo najszczerszych chęci, nie potrafił już namawiać jej do kontynuacji zawodowej ścieżki. Opowiadał o tym w majestatycznej atmosferze gorlickiej bazyliki, ukazując niezwykle przejmujący obraz osoby, która pragnęła być przydatna do samego końca. Niemalże wymownie zaznaczył, że jej śmierć była wynikiem nie tylko stresu i napięcia związanego z przesłuchaniami, lecz także lat determinacji i nieugiętości, które ponad siły eksploatowały jej organizm. Barbara była przykładem człowieka, który ze względu na swoją nieustępliwość i walkę z przeciwnościami losu napotkał granice fizycznej wytrzymałości, których nie zdołał już pokonać. Śmierć ta, choć tragiczna, mówi wiele o niezachwianej postawie i wewnętrznej sile osoby, której nie opuściła ona do ostatnich chwil.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.